Jak? A jakie kibice mi pojechali? Dwa autokary z Łodzi, kurde, nakibicowali mnie. A jak? Chłop.
A jak się kibicuje takie zawody?
A moi fajnie wymyślili, ktoś im napisał, jakiś poeta chyba, bo to piękna rzecz. To ja, ja byłem wzruszony, jak oni kibicowali. To szło to jakoś tak, bujaj mu. A kto nie rozbuja z tego kawał?
No, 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 no. To znam, to znam.
Piękne. I tu powiem ci, wygrałem te zawody, a człowiek aż...
Powiedz mi, ale to są jeszcze jakieś inne konkurencje?
A ja, chłopie, trójbój kościelnego K B L.
K B L?
Tak, kadzidło, berło, laska. A to trudne, to dla młodych to.
Okay.
Ja bym, <laughs> ja bym przy berle padł, chłopie. Berło to jest dopiero wy, wyczerpujące. Weź tam te zakamarki, wyczyść, chłop.
Dobra, dobra, już, już mam ten.
Chłop. Tutaj prosta sprawa, machasz, machasz, widzisz, że dymek leci i jesteś już spełniony, nie?
Dobra, dobra, no, no, no.
Ksiądz rumiany, zadowolony, rumieńce, wszystko jest gra. A tam berło, a się naszukasz tej fałdy tam wisi. Chłopie, gdzie to znaleźć, gdzie to...
Wygrałeś te zawody.
A wygrałem, chłopie. I tak stoję, proszę cię, w tym licheniu, kontemplując to zwycięstwo, tak odsapłem, spojrzałem w głąb siebie, pochwaliłem się od środka, powiedziałem super, jesteś wyjątkowy, nikt tak nie buja. Żeby się dowartościować. Ty